Yeah.
Z tej strony miecio kropka p l. Zapraszam wszystkich na <clears throat> kolejny odcinek serii Brawl Stars, tym razem już czwarty. Poprzednim filmem zapytałem się, czy będziecie chcieli miniaturkę, więc oto w tym filmie ją dodamy. To jest pierwszy odcinek z miniaturką, więc ocencie, w sumie już nie możecie jej ocenić. <laughs> Tak, jest nowy tryb, wielka gra. Zagrajmy sobie, otwórzmy małą skrzynkę. No niestety nic nie dropło, ale chociaż bileciki. Weźmy, a na pięć biletów na bogato. <laughs> Chociaż mało ich jest. To będzie krótki odcinek, bo nie ma co się nawet rozgadywać. To tylko taki próbny na miniaturkę, o, że tak się wyrażę. A i nie nazywam się Sowiecki, bo po prostu przeszkadzała mi ta nazwa, a akurat ta mi pasuje, więc... A i co do odcinków, yy, tak jak mówiłem, nie będą się pojawiały codziennie, ale postaram się nagrywać. A i możecie w komentarzach ocenić miniaturkę, jak wam się podoba, od jeden do dziesięciu. Kurde, niestety ta Nita mnie zabiła. Musimy ją zabić. Już ma sześćdziesiąt osiem procent. Łatwo jak na pięćdziesiąt sekund. Źle puściłem niestety <laughs> bańkę pod, pres-, pod presją. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt H P i zostało to już z górki. Ojej, złapała mnie niestety. Yy, polecam wpaść do Meśka na kanał, zostawić mu suba z dzwonkiem, zostawić miły, ciepły komentarz. Yy, też nie ukrywam, że zachęcam do subskrybowania i lajkowania odcinków. Bardzo, yy, bardzo mnie to zmotywuje do działania. <clears throat> Aj, no niestety. A osiem procent zostało, więc... Więc y, tym oto akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Y, pamiętajcie też o ostatni kill zawsze dla prowadzącego. Oj. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu i wbiciu do Meśka, polecam. On też ma nowe intro. I tak. Widzimy się w następnym odcinku. Tylko jeszcze skrzyneczkę otworzę. Okej, to do widzenia.